Na ringu, no a my teraz już przyglądamy się znów działaniom obu tych bokserów. Albert Sosnowski walczący o tytuł Mistrza Świata Federacji WBC i przeciw niemu niesłychanie doświadczony i potwornie mocno bijący Witalij Kliczko. Siódma runda tego pojedynku trwa już w Veltins Arena w obecności ponad 50 tysięcy widzów.
Coś mi się wydaje, że Witalij zaczyna przyspieszać, że robi tak zwaną teraz już początek tego końca. Tak się mówiło, że 5-6 rund będzie takie rozpoznawcze, spokojne boksowanie przez Witalija. I tutaj taka siódma, piąta, siódma runda to może być.
Ale nie przekraczajmy jeszcze Alberta, jeszcze ten heroiczny wojownik z Warszawy próbuje tutaj walczyć, ale tak jak mówisz,
Oczywiście, ja nie przekreślam, oczywiście tutaj oczywiście jest takie powiedzenie, że kogut myślał niedzielę, a w sobotę mu łeb ucięli, ale tutaj nie oszukujmy się, jest to naprawdę.
Kliczko wie, że w poprzedniej rundzie mocno trafił i teraz znów przymierza, znów próbuje. Zależało mu na tym, tak pisało się tu w mediach, że będzie chciał wygrać walkę w efektowny sposób. Niekoniecznie oczywiście, podkreślamy, pierwsza, druga runda, ale wygrać przed czasem, by pokazać, że wciąż jest królem nokautu. Przyglądamy się Albertowi Sosnowskiemu, jest już bardzo zmęczony, bardzo zmęczony.
Tak, to jest siódma runda. Nie wydaje mi się, że chciałbym się mylić, czy Albert jeszcze jest w stanie zerwać się do takiego ataku, że zrobić jedną, dwie akcje, które w jakiś sposób by naprawdę naruszyły.
Ale próbuje iść do przodu. Teraz odpowiedź prawym, na szczęście niezbyt mocne było to uderzenie, które siadło na twarzy polskiego zawodnika. Proszę, teraz odważna akcja, oczywiście bez specjalnego efektu, ale jeszcze poprawił lewym. Pokazuje charakter, pokazuje zdrowie. Albert Sosnowski pokazuje, że mimo ogromnego zmęczenia jest w stanie także jeszcze rzucać się do ofensywy.
Wielokrotnie w każdym wywiadzie powtarzał Albert, że jedzie wygrać, że się nie podda, że będzie robił wszystko do ostatniego gongu. I jeśli cały czas będzie boks, będzie robił
Oj, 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 oj.
tak, ten cios prawy bity, z dołu hak. Bardzo mocno, bardzo celny, aż krew poleciała z ust Alberta. Prawy mocny, bardzo mocny w tej chwili też. Bardziej zmęczony jest Albert. I więcej sił. Mówiłem wcześniej, to już go kosztowało.
I proszę, jeszcze zawziął się z całą mocą tam na korpus, starał się trafić Witalija Kliczkę. Ma charakter, a teraz uprzedzony na